Cześć, tu Tomek z Motocontrolera. Witam wszystkich w kolejnym odcinku serii Ciekawych Przypadków. W dzisiejszym odcinku Fiat Freemont. Samochód wyposażony w jednostkę diesla dwulitrową, generującą moc sto siedemdziesiąt koni, wyposażony w automatyczną skrzynię biegów z przebiegiem stu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy kilometrów. Kolor biały, fajny, ładny, duży, rodzinny samochód. Sprzedawca dość się, widzę, tutaj rozpisał nam w ogłoszeniu, podał nam numer V I N. Samochód ogólnie jest z dwa tysiące trzynastego roku, jest siedmioosobowy. Pierwsza rzecz, jaka nam się tutaj rzuca w oczy, to jest możliwa zamiana. Kolejna rzecz, sto procent oryginalny przebieg, sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów, dodatkowy komplet alufelg z oponami zimowymi, rozrząd wymieniony trzy tysiące kilometrów temu. Oczywiście posiada na to sprzedawca dokumentację, skrzynia biegów regenerowana tuż po sprowadzeniu przy przebiegu stu pięćdziesięciu jeden tysięcy kilometrów. No powiem szczerze, widać, samochód jest w pewnym stopniu doinwestowany. Dodatkowo samochód w bardzo ładnym stanie technicznym, nie wymagający żadnych napraw, auto regularnie serwisowane, między innymi posiada fakturę na kwotę cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt złotych z lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dużą zaletą jest niezawodny silnik dwa zero MultiJet o mocy stu siedemdziesięciu koni. Jednostka posiada dobrą opinię, jest to bezawaryjna jednostka, oszczędna i dająca sobie radę z tak dużym autem. Nie ma absolutnie żadnych problemów z silnikiem, nie dymi, nie bierze oleju, suchy, bez najmniejszych wycieków. Pracuje idealnie, tak jak należy. Oprócz niezawodności, dużym plusem jest oczywiście oszczędność, przeciętne spalanie w trybie mieszanym siedem i pół do osiem i pół litra. Nawet zimą z włączoną klimatyzacją. Zawieszenie bez luzów, auto prowadzi się bardzo przyjemnie, automatyczna skrzynia biegów sprasu-, sprawuje się bezproblemowo. Środek auta jest pięknie utrzymany, wszystko zgodnie z oryginałem, przebieg sto osiemdziesiąt siedem tysięcy kilometrów. Z zewnątrz Freemont również prezentuje się ładnie, co widać na zdjęciach. Nie posiada nic ponad normalne oznaki użytkowania dwunastoletniego auta. Lakier bez rys i wgnieceń. No i tu podał bardzo obszerne wyposażenie tego samochodu. Napisał, że samochód został, e, sprowadzony przez niego osobiście z Niemczech we wrześniu, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Do tej pory użytkowany jest tylko przez jednego właściciela. sto procent oryginalny przebieg, powtarzany już to jest po raz któryś tam, już pewnie sami słyszycie. Przegląd techniczny i O C aktualny, auto zarejestrowane jako siedmioosobowe. W moim przekonaniu jest dobrze utrzymane, wygodne i bezawaryjne auto, możliwa zamiana. Och, powiem szczerze, długi ten wstęp, no nie? Rozpisał się naprawdę tutaj sprzedawca bardzo, bardzo mocno. Kwota za ten samochód trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset. Łączę się z ekspertem Adamem. Wykonywał tutaj test Maxi. Myślę, że przybie-, przybliży nam przebieg oględzin.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport. Wejdź na historia szkód kropka p l.
Adamie, słyszymy się?
Cześć, cześć, witam, słyszymy się?
Cześć, witam Cię. Miałeś okazję oglądać Fiata Freemonta. Sprzedawca tutaj bardzo mocno się, że tak powiem, rozpisał w ogłoszeniu. Przybliż nam proszę przebieg oględzin, jak przebiegł ten raport, czy faktycznie jest to prawda, czy ten samochód jest godny polecenia, czy nasz klient dobrze wytypował swój nowy egzemplarz. Zamieniam się w słuch.
Umówiłem się ze sprzedającym na oględziny tego samochodu i dojechałem na miejsce. Takie pierwszy rzut oka na samochód nie wygląda źle, wygląda tak w miarę, w miarę w porządku. E, wiadomo, jakieś tam ślady eksploatacji typu podrapana felga, no ale tam felgi są dziewiętnastki, więc one, no wiadomo, że są narażone na jakieś krawężniki czy, czy większe dziury, nierówności.
Mhm.
Takie zrysy w okolicach klamek, e, jakieś tam delikatne zadrapania, wiadomo, no to nie jest nowy samochód, wszystko, wszystko w normie.
Mhm.
Natomiast bliżej przyglądając się autu, na przednim prawym błotniku widzimy ślady korozji, która po prostu była zamalowana. Zamalowana nie profesjonalnie, tylko po prostu jakimś, nie wiem, lakierem do paznokci, jakąś farbą, czymś tego typu, co, co raczej w ogóle nie wygląda jak lakier samochodowy. To jest taki pierwszy mankament. Druga sprawa, naprawiany był tylny prawy błotnik.
Mhm.
Według sprzedającego tam było jakieś zarysowanie parkingowe, natomiast kto to naprawiał, to nie wiem, bo pomalowany jest tylko fragment elementu, bez żadnego cieniowania na inne elementy, bez żadnego wyrównania lakieru, po prostu jakby ktoś przyłożył kartkę i popryskał białym sprayem. Także no wygląda to bardzo, bardzo nieprofesjonalnie. Dodatkowo mocne oznaki korozji, w szczególności w okolicach błotników przy nadkolach. Tam na białym lakierze to bardzo widać, są takie już rdzawe kolorki. No i to, to jest generalnie takie elementy trzeba naprawić już, zanim zaczną robić się takie purchle. Także to takie pierwsze wizualne gdzieś tam mankamenty.
Mhm.
No kontrola grubości lakieru w porządku, wszystkie elementy gdzieś tam pokazują wyższe, wyższe fabryczne wartości, poza tym tylnym błotnikiem oczywiście i przednim, tylko w miejscach, gdzie było to poprawiane, nie na całości, tylko, tylko w tych miejscach, więc tutaj, tutaj w porządku.
Mhm.
Szczeliny, szczeliny nadwozia też ok, także tutaj no nie wydaje się, żeby samochód brał udział w jakiejś e, większej kolizji, więc mówię dobrze, e, może, może to będzie fajny samochód. Mm, tam wiadomo, jakieś takie ryski jak e, porysowana klapa wlewu paliwa, no takie, takie normalne rzeczy, typowa eksploatacja.
No, eksploatacyjny, to dokładnie, auto też już ma swoje lata, więc dwanaście lat, jakiś tam przebieg, jest, jest to normalne, no zdarza się.
Tak, tak. Generalnie sprzedającym był starszy pan. Sądząc po ogłoszeniu i po tym, po tym rozpisaniu się, po tym wszystkim, raczej spodziewałem się osoby młodszej.
Mhm.
Gdzieś tam próbowałem się, się dopytać, to, to, to auto w rodzinie, tam bez jakichś szczegółowych informacji. Przednia szyba była wymieniana prawdopodobnie, bo niestety była wymieniana na zamiennik bez daty, więc nie można było tego stwierdzić kiedy. Reszta oryginalna, no ale też nie oszukujmy się, przy takim samochodzie przednia szyba to też nie jest jakiś wielki problem, tak, no bo wystarczyło, że jakiś kamyczek uderzył czy coś i takie rzeczy się wymienia.
Mhm. Dokładnie.
Tutaj generalnie, jeżeli chodzi o nadwozie, no to, to tak to wyglądało.
Oczywiście.
Lampy w porządku, w dobrym stanie, końcówki wydechu gdzieś tam też nie jakieś specjalnie zabrudzone, więc może to świadczyć, że silnik też jest w, w dobrej kondycji. No ale przechodzimy do wnętrza i wsiadamy do samochodu, patrzę, patrzę na drogomierz, tam jest niecałe sto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu i pierwsze wrażenie wnętrza wydaje się, że ma dużo więcej. Takie mankamenty jak na przykład mocno wytarty pas kierowcy przy tym przebiegu. Ja biorę oczywiście pod uwagę to, że to jest samochód marki Fiat i te, te materiały nie są jakiejś super jakości. Niemniej ogólne zużycie wnętrza, plastiki, gdzieś tam właśnie pas, kierownica, gałka zmiany biegów, tak w mojej ocenie troszeczkę za bardzo jak na ten przebieg, więc tutaj zapaliła się taka, taka czerwona lampka.
Mhm. Mhm.
Dywanik był przetarty, fotele były w, w miarę dobrym stanie, natomiast widać było po nich, że ktoś je próbował regenerować. One nie były jakby malowane, nie były takie regenerowane w pełni, tak jak się regeneruje skórę, ale coś tam, jakieś pastowanie, jakieś może delikatne koloryzowanie, takie rzeczy były.
Mhm.
Ogólnie wnętrze brudne, do takiego totalnego prania, łącznie z podsufitką, z, z wykładziną, takie zapuszczone po prostu. Widać, że to auto nie było sprzątane na bieżąco i nie było tam jakoś, jakoś chuchane, dmuchane na nie. Więc generalnie stan wnętrza, no, no w mojej ocenie przebieg raczej dużo większy. Auto było sprowadzone z Niemiec i ono było sprowadzone z Niemiec parę lat temu, no więc to tutaj też pewne pole podejrzeń pozostawia, tak? Ale no to, to, to jest wnętrze, oczywiście przebieg jest tutaj tylko moim takim podejrzeniem. Też fakt, że była wyregenerowana skrzynia biegów przy przebiegu sto pięćdziesiąt tysięcy, no to to też jest takie, że te skrzynie z reguły wytrzymują około dwieście, więc no albo jakiś pech, to oczywiście jest możliwe, no albo jakiś problem z przebiegiem, tak?
Dokładnie.
Idąc, idąc dalej, sprawdzaliśmy silnik oczywiście, kompletna osłona silnika na dole, wszystko, wszystko fajnie, natomiast cała w oleju. Więc od razu widać, że gdzieś jest jakiś wyciek i to nie jest zaolejenie, tylko raczej konkretny wyciek. Niestety tutaj zabudowanie silnika jest bardzo potężne i nie można było bez, bez demontażu osłon i tak dalej pod siebie sprawdzić, skąd to dokładnie leci, ale tutaj to, to udało się na szczęście sprawdzić przy kontroli podwozia. Jeżeli chodzi o komorę silnika, w miarę w porządku, tutaj nie ma, nie ma się z góry co czepiać, no bo praktycznie nic nie widać. Takie elementy konstrukcyjne w normie. No i potem jazda próbna i tutaj zaczęły się, się schody. Ogólnie samochód odpalił bardzo ładnie, silnik pracuje w porządku, natomiast przy zmianie przełożeń skrzyni automatycznej z parkingowego na biegi, no bardzo mocne szarpnięcia.
Mhm.
Jak na regenerowaną skrzynię biegów pięćdziesiąt tysięcy kilometrów temu, to te szarpnięcia są, powiedziałbym nawet, że gigantyczne. Ale gdzieś tam długo samochód może stał, ta, taka była informacja, no zobaczymy, tak. Chwilę popracował, jest dokładnie tak samo. Pojechaliśmy na jazdę próbną, właściwie każda zmiana biegów wiązała się z mega dużym szarpnięciem, więc albo skrzynia biegów nie była w ogóle regenerowana, albo było to zrobione w jakiś sposób, no, powiedzmy, niekompetentny.
Miał jakąś dokumentację odnośnie tej skrzyni?
Tutaj nie było żadnej dokumentacji na to, to było tylko słowo.
Nie.
W mojej, w mojej ocenie gdzieś tam albo to było zrobione źle, albo to nie było zrobione.
Okej.
No jest to realny problem, bo, bo samochód po prostu jeździ, no jeździ słabo, tak niekomfortowo.
Mhm.
Redukcja też się odbywała z dużym opóźnieniem, więc no to, to tak, tak, tak średnio, jeżeli chodzi o taką płynną jazdę.
I tu można powiedzieć, że skrzynia biegów kwalifikuje się do regeneracji, a nie skrzynia biegów jest regenerowana.
Tak, tak, dok- dok- dokładnie tak. Jeżeli chodzi o zawieszenie, sprzedający pisał w ogłoszeniu, że nie ma luzów, nic nie stuka, nic nie puka.
Mhm.
Pierwsze takie, takie wrażenie, samochód pływa, co świadczy o zużytych amortyzatorach. Na moje pytanie, czy było coś robione, no nie wie, nie wie. Więc mówię, no okej, no tutaj nie można polegać na wiedzy sprzedającego, czy było robione, ale no zakładamy, że jednak nie były robione, więc amortyzatory są do wymiany.
Tak.
Kierownica była przekrzywiona w prawą stronę, samochód ściągał na prawo, a jeszcze zapomniałem dodać wcześniej, że opony były bardzo nierówno zdarte, więc już miałem takie podejrzenie, że może geometria jest źle ustawiona, może nie ma luzów, może faktycznie zawieszenie gdzieś tam było naprawiane, ale ktoś potem nie ustawił zbieżności.
Mhm.
No zobaczymy, tak? Samochód ściąga, na kierownicy jest spokojnie z półtora dwa centymetry luzu i to nie jest luz na samej kolumnie, tylko to był luz na zawieszeniu. Tam jeszcze jakieś oczywiście delikatne stuki póki były, no to można założyć, że zawieszenie nie było w ogóle ruszane i że jest raczej w stanie oryginalnym, więc no wymagana jest naprawa całego zawieszenia. I tutaj też kolejna rzecz, że przy tym przebiegu, też patrząc na inne samochody, które oglądałem, również, również tego typu, również te modele, to zawieszenie powinno być w lepszej kondycji. Także tutaj też jakby potwierdza się moja opinia, że przebieg raczej był cofnięty, niestety. Generalnie gdzieś tam pytałem sprzedającego właśnie odnośnie samego momentu sprowadzenia, czy to on sprowadzał, czy nie.
Mhm. Dokładnie.
No to ten pan powiedział, że może nie.
A tutaj deklarował ładnie, że osobiście samochód przywiózł z Niemiec tam trzy lata temu.
Tak. No, no niestety, niestety tak może osobiście przywiózł, nie wiem, jakiś syn, zięć, natomiast no tutaj nie udało mi się uzyskać informacji konkretnej na ten temat, więc zawieszenie jest właściwie całe do wymiany, tak, tak odczuwalnie.
Mhm. Okej.
Tył raczej bez żadnych stuków, tylko amortyzatory, no ale nadal jest to, jest to duży wydatek i jest to dużo zachodu, żeby to zrobić. Hamowanie gdzieś tam w porządku, na początku było słychać lekkie tarcie, ale to po prostu pojazd długo stał, więc, więc to jest jakby normalne. Dojechaliśmy na stację diagnostyczną, wjechaliśmy samochodem na kanał i tutaj zaczynają się właśnie schody, bo tak, tylny napęd na cztery koła w samochodzie, więc fajna wersja wyposażenia. Tylny dyferencjał zapocony. Widać, że nie leci z samego dyferencjału, tylko że są, jest uszkodzony uszczelniacz półosi. Więc to już jest jakby pierwszy wyciek. Idąc dalej w stronę wycieków, to osłona silnika wielka, zabudowana. Bez demontażu nie można dokładnie zobaczyć, skąd cieknie, natomiast no, wkładając palec pod tą osłonę, no to tam spokojnie z centymetr oleju był na tej osłonie, więc wyciek jest raczej poważny.
Mhm.
Na pewno wyciek był z uszczelki miski olejowej i na pewno wyciek był z góry silnika. No góry niestety nie mogliśmy dokładnie zobaczyć gdzie, no ale wyciek niestety był. I to taki konkretny wyciek. To też jest zastanawiające, dlatego że sprzedający tutaj pisał w ogłoszeniu, że ma faktury na rozrząd i faktury na, na wszystkie części. Otóż faktur żadnych nie ma. Jedyne co było, to była taka książeczka z warsztatu, że to i to było wymienione. Natomiast na moje pytanie o fakturę nawet na same elementy, no to, to niestety nie ma. I zastanawiające jest to, że jeżeli robił rozrząd, z tego co pamiętam, tam było chyba w lutym albo w marcu tego roku, to ten wyciek na pewno wtedy już był, bo ten wyciek nie wygląda na nowy i świeży. To robiąc rozrząd, czyli robiąc dużą ingerencję w silnik, z jakiegoś powodu ktoś tego wycieku nie naprawił. Więc tutaj możemy zakładać, że jest to wyciek, który jest poważniejszy niż jakiś tam w miarę prosty w naprawie. No i że nie było to na tyle opłacalne i łatwe, żeby sprzedający chciał to naprawić.
Mhm.
To tutaj jest taki mocny, mocny minus i mocna niezgodność też z ogłoszeniem. Idąc dalej podwoziem, Ogólnie samochód jak na rocznik, jak na ogólnie przebieg, jako eksploatację, mocno skorodowany. W taki dość dziwny sposób, bo wiadomo, że auto, które jest kilkuletnie, ma naloty korozyjne na wydechu, na śrubach zawieszenia, gdzieś tam na, na, na elementach zawieszenia, na takich rzeczach. Natomiast tutaj poza takim nalotem korozyjnym na takich elementach, który był dość duży, raczej jak na wiek, to były takie jakby plamy na, pod-, na, na, na podłodze. To tak na moje oko może sugerować, że na przykład samochód stał, parkował, był przechowywany, nie wiem też co się z nim działo, na przykład w wysokiej trawie.
Mhm, no.
No i to też jest kolejna rzecz, która wymaga właściwie reakcji na już, tak żeby ta korozja nie poszła dalej. Jeżeli chodzi o podpięcie pod komputer, to tutaj o dziwo nie było żadnych błędów, tutaj wszystko było w normie, więc jakby sama praca silnika, sama praca silnika w porządku, ale tak na dobrą sprawę, no to to jest jeden z niewielu plusów tego samochodu.
Mhm.
Więc tutaj niestety klientowi tego samochodu polecić nie możemy, bo tych mankamentów jest, jest bardzo dużo. Tak licząc, jak sobie kalkulowałem na szybko, jeżeli auto jest, kosztuje powiedzmy, że około trzydziestu tam paru tysięcy, nie pamiętam teraz dokładnie.
Tak, trzydzieści pięć tysięcy tam zostało wycenione.
Myślę, że naprawa tych wszystkich mankamentów w jakimś dobrym serwisie, no to jest spokojnie kwota, to jest połowa wartości tego pojazdu na ten moment.
Mhm. No zgadza się, sam koszt regeneracji naprawy skrzyni, o której wspominałeś, gdzie w tym...
Tak, to już może być z pięć sześć tysięcy, tak, tak licząc, licząc lekko.
Dokładnie.
No, wyciek silnika też niewiadomego pochodzenia to może być kolejne pięć tysięcy i wchodzimy już, już grubo w połowę wartości auta, tak na dobrą sprawę. Także tutaj, tutaj niestety nie mogliśmy tego samochodu polecić. Jak widzimy, ogłoszenie nie do końca było zgodne z prawdą. Ciężko ten samochód czymś tak konkretnie obronić.
Zgadzam się z tobą. Tu fajne jest właśnie porównanie, ogłoszenie kontra rzeczywistość, co pisze sprzedawca, co zastaliśmy na miejscu, więc yy, myślę, że samochód, tak jak powiedziałeś, zgadzam się z tobą jak najbardziej, nie jest godny polecenia, wymaga sporego nakładu finansowego po zakupie, więc...
Ja tak jeszcze tylko dodam na sam koniec, że osoba, która auto mi udostępniła do oględzin, raczej to nie była osoba, która gdzieś tam chciała oszukać, tylko po prostu ktoś pewnie chyba poprosił tego pana o to, żeby, żeby to auto sprzedał, żeby to auto pokazał i pan w ogóle nie był świadomy tych usterek.
Mhm. Najprawdopodobniej, tak jak mówisz, tak pewnie jest, więc dziękuję Ci jeszcze raz za bardzo fajne i szczegółowe omówienie raportu. Na pewno będę się z Tobą jeszcze kontaktował podczas kolejnych odcinków serii Ciekawych Przypadków. Trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć.
Dzięki, cześć.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować. Postaw na bezpieczne kupowanie samochodu.
Więc drodzy widzowie, nie przedłużając, bo sami widzieliście obszerny opis, co o tym sądzicie, o podejściu sprzedawcy, o samym opisie, o samej cenie takiego egzemplarza. Ogłoszenie kontra rzeczywistość. Dajcie znać proszę w komentarzu. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, subskrybujcie nasz kanał i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Na razie, cześć.